Kolejne zadanie, zadanie piąte. Kacper zabrał na wycieczkę dwa razy mniej pieniędzy niż Wojtek. Kacper wydał połowę swoich pieniędzy, a Wojtek wydał jedną czwartą swoich. Czyli tak, mamy dwa zdania, oczywiście musimy ocenić ich prawdziwość. Kacper wydał tyle samo pieniędzy, ile wydał Wojtek. Po wycieczce Kacprowi zostało trzy razy mniej pieniędzy niż Wojtkowi. Spróbujmy tutaj przyjąć jakieś oznaczenia. Załóżmy, że Kacper wziął x pieniędzy, czyli krótko mówiąc x to jest ilość pieniędzy, które wziął Kacper. Kacper zabrał na wycieczkę dwa razy mniej. Skoro Kacper zabrał dwa razy mniej, czyli Wojtek z kolei miał więcej dwa razy niż Kacper, więc skoro Kacper miał x, po prostu Kacper miał połowę z tego co Wojtek, to Wojtek musiał mieć dwa x pieniędzy. I teraz Wojtek, dobrze? Kacper wydał połowę swoich pieniędzy, czyli skoro x to jest to, co Kacper zabrał, to znaczy, że x i Kacper wydał połowę. Co to jest połowa z x? No to jest po prostu jedna druga x. Mógłbym też zapisać, że to jest x drugich, czyli tyle Kacper wydał. Dobrze. I teraz natomiast Wojtek wydał jedną czwartą. Oczywiście Wojtek wydał jedną czwartą z dwóch xów. To jest tyle, co jedna czwarta razy dwa x. I teraz zastanówmy się, czy można byłoby to jakoś uprościć. jedna czwarta razy dwa x, no co to jest? Czyli tak, żeby sobie pomóc. jedna czwarta to jest, oczywiście tak, dwa x to jest tyle, co dwie pierwsze x-a. Czyli tutaj mamy ułamek razy ułamek, tym x-em się nie musimy przejmować. Ta czwórka z tą dwójką się skracają. Oczywiście tutaj jest jeden po skróceniu, a tutaj dwa, czyli mam jedną drugą razy jedną pierwszą. Jedna pierwsza to jest po prostu jeden, mnożenie przez jeden jest obojętne, a więc jedna druga razy jedna pierwsza to jest jedna druga. Czyli ostatecznie mamy jedną drugą x i tyle Wojtek wydał. Wojtek wydał. I teraz widzimy od razu, że pierwsze zdanie jest prawdziwe, czyli nie wiemy, po ile oni złotych wydali, natomiast wydali tą samą kwotę, po prostu jedną drugą x, czyli każdy z nich wydał tak naprawdę tyle, ile Kacper miał, poło, połowę z pieniędzy, że tak powiem, z kwoty Kacpra. Czyli pierwsze zdanie w takim razie jest prawdziwe, ponieważ tu nam wyszła jedna druga i tutaj też wyszła jedna druga. I teraz drugie zdanie. Po wycieczce Kacprowi zostało trzy razy mniej pieniędzy niż Wojtkowi. I teraz tak, skoro Kacper miał na początku x i wydał jedną drugą x, to ile mu zostało? No mu zostało x minus jedna druga x. Oczywiście skoro miał jakąś ilość i wydał połowę, to mu została po prostu połowa z tego, co miał na początku, czyli jedna druga e, x, czyli tak, zostało, tak, czyli zostało Kacprowi tyle i pytanie, ile Wojtkowi zostało, czyli tak, Wojtek miał dwa x, natomiast wydał jedną drugą x i teraz zwróćmy uwagę, po prostu no Wojtek wydał jedną czwartą swoich pieniędzy, tak? Czyli mu zostały trzy czwarte y, tych pieniędzy. Trzy czwarte z x, ile, z dwóch xów, ile to jest? No, y, to są trzy drugie y, x. Nie wiem, czy to jest najprostszy sposób. W każdym bądź razie, czyli tak, Kacprowi została jedna druga, a Wojtkowi zostały trzy drugie. Trzy drugie to jest trzy razy więcej niż jedna druga, bo trzy jest trzy razy większe od jedynki, więc rzeczywiście Kacprowi zostało trzy razy mniej, bo jedynka jest mniejsza od trójki trzy razy, czyli drugie zdanie też jest prawdziwe.